Shimano Szajbajki, na naszym stole mamy akcesoria GoPro, bo taka jest moja filozofia, głównie, żeby kupować głównie oryginalne części do mojej kamery GoPro, bo kamerę bardzo lubię, jest świetnej jakości i, i w ogóle, <laughs> ale niestety muszę Wam powiedzieć, że, a może niektórzy z Was się ucieszą, że nie wszystkie oryginalne części GoPro są dobre i w tym odcinku chcę Wam powiedzieć o tak zwanym chest mount, czyli czy chesty, albo po prostu o e, no, tym stelażu do zamontowania kamery na klatce piersiowej. Tak wygląda opakowanie od niego. To kosztowało około pięćdziesiąt dolarów, czyli około dwieście złotych. To jest niemało. Można takie rzeczy kupować za, sami pewnie lepiej wiecie, nie wiem, pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych, stuwa to już by było prawie połowę taniej. I to ciekawe, bo zamierzałem akurat ten element Wam zarekomendować, ale tuż przed nagraniem tego filmu przyjrzałem się mu bliżej i stwierdziłem, że absolutnie tego zrobić nie mogę. I zaraz Wam powiem dlaczego. Ale zacznijmy od tego, dlaczego ten chest mount bardzo lubię, jakie ma zalety. Pierwsza jego zaleta to sam fakt, że jest chest mountem, czyli umożliwia zamontowanie kamery w takim miejscu, które daje nam bardzo aktywne i, i żywe obrazy w filmie. To znaczy na moim rowerze, czy kiedy będziecie jeździli na nartach, czy robili tego typu rzeczy, widać ramiona, widać dłonie, widać kierownicę, widać jakieś tam drgania. Oczywiście drgania będą większe niż gdybym miał kamerę na głowie, ale z tej perspektywy widzę też na przykład pracujący amortyzator, koło, widać kiedy nachylam rower i ta perspektywa, zwłaszcza w połączeniu z opcją Super View w GoPro, jest po prostu świetna, bardzo to lubię. Druga rzecz to komfort. Ten chest mount waży sto osiemdziesiąt gramów, nie jest to dużo i powiem Wam, że nie czuję go jakoś szczególnie bardziej niż bym czuł opaskę od pulsometra. Tym bardziej, że tutaj mam dodatkowe dwa paski, które absolutnie zapobiegają obsuwaniu się temu na dół. Na bardzo takich nierównych ścieżkach, które widzicie na, na zawodach, które Wam filmuję, muszę dosyć mocno sobie to ściągnąć, ale naprawdę zapominam w minutę po założeniu, że coś na sobie mam. I to sto, sto osiemdziesiąt gramów plus kamera z dwiema bateriami nieszczególnie mi przeszkadza. Fajna rzecz z takim, z takim patentem to założenie tego tył naprzód i filmowanie kogoś, kto jedzie za tobą, albo nawet pustej ścieżki, jeżeli jest kręto. Super ujęcia można z tego zrobić, jeżeli macie kogoś, kto utrzyma, dotrzyma Wam tempa i będzie potrafił jechać blisko i bezpiecznie, dogadacie się, można świetnie sobie pofilmować. No właśnie takie ujęcia na zjazdach chyba zwłaszcza. A teraz dlaczego nie mogę tego zarekomendować? No bo cholernie pęka. No jestem w szoku, że to mi tak popękało. Popatrzyłem sobie na to przed filmem, tak no co, tu, co tutaj Wam jeszcze mogę o tym powiedzieć, a tu mam tak.
To, co wygląda na rysę, jest <laughs> bardzo symetryczną rysą po obu stronach, czyli jest pęknięciem. Tutaj w tych kącikach, tu gdzie jakby został wycięty ten plastik albo tak odlany, nie wiem, mi się wydaje, że to jest chyba wycięty, nie powinno być odlane, w każdym razie tu z tych kącików idą kolejne takie kreseczki i one też są tutaj po obu stronach na wylot. Więc krótko mówiąc, kaszanka. Nie sądzę, żeby ten plastik był za słaby, bo on wydaje się być solidny, dosyć też gruby, ale moim zdaniem, jeżeli to ma pracować, jeżeli tutaj ta kamera, nie wiem, jakiekolwiek ma wytrzymać drgania, to powinien być bardziej elastyczny. To by też pomogło trochę dźwiękowi kamery, bo jak wiecie, słychać takie stukania, jakieś takie trzeszczenie, które jest denerwujące. Myślę, że GoPro nad tym też pomyśli, w ogóle producenci kamer. No ale jeżeli mi się oderwie pasek, no to, no to, no to kaszana, to po prostu jest to do wyrzucenia. dwieście prawie złotych, nie pamiętam dokładnie, ile w Polsce zapłaciłem. To by było coś strasznego. To, że ten plastik jest taki, taki sztywny, czuć już przy zakładaniu kamery, kiedy słychać takie, a zwłaszcza przy ściąganiu, kiedy czasami nie można jej ściągnąć. I tu Wam mówię od razu, większość kobiet, może nawet niektórzy mężczyźni o słabszych dłoniach albo dzieci, bo przecież takie chest mounty są też dla dzieci w rozmiarach mniejszych, będą miały problem ze ściągnięciem kamery. Ja wielokrotnie miałem, zwłaszcza na początku, trzeba oczywiście ścisnąć te ząbki, tak żeby one się już nie zahaczały, ale potem jeszcze wyciśnięcie tego bywa problematyczne. Niejednokrotnie walnąłem bardzo mocno sobie tutaj paznokciami w to i to było nieprzyjemne, więc niestety ten plastik moim zdaniem nie jest albo wysokiej jakości, albo nie jest odpowiednio przystosowany, odpowiednio elastyczny do takiego użytku gdzieś na nartach czy na rowerze górskim, a przecież do tego to jest do jasnej, ciasnej przeznaczone. Bardzo będziemy chyba wszyscy, na pewno wszyscy sobie cenić Wasze komentarze pod tym filmem, jeżeli używacie takiego sprzętu, ale nie za dwie stówy, tylko nieoryginalnego i nic się z nim nie dzieje, napiszcie w komentarzach, a jeżeli macie takie i macie podobny problem, to potwierdzimy, że on występuje nie tylko w moim egzemplarzu. Dzięki za obejrzenie, niedługo kolejne testy kolejnych akcesoriów. Trzymajcie się, do zobaczycha, cześć!